Hej, witam Was wszystkich. W tym filmie powiem parę słów na temat tego, jakie powinniśmy mieć podejście do B S R, czyli do rankingu, do, do, do pozycji produktu na Amazonie w kontekście mm, tworzenia listingu, w kontekście wysyłania tego produktu do Fulfillment Center w Amazonie i jak to wszystko czasowo ułożyć, aby nie stracić takiej szansy, którą daje nam Amazon na to, aby w tym rankingu pojawić się gdzieś tam w środku stawki od samego początku. Hej, ja mam na imię Tomek i od dwa tysiące trzeciego roku mieszkam w Wielkiej Brytanii, od trzynastego sprzedaję na Amazonie, a na tym kanale dzielę się informacjami na temat tego, jak sprzedawać na Amazonie, jak rozwijać biznes na Amazonie. Jeśli tego typu content Wam się podoba, zasubskrybujcie kanał. Jeśli film Wam się na koniec spodoba, dajcie po prostu lajka. A więc o czym mowa? Jest coś takiego jak B S R, czyli Best Sellers Rank i on wyrażany jest liczbą od jednego do kilkuset tysięcy, może ponad milion, w zależności ile produktów w danej kategorii w danym momencie jest i jest sprzedawanych. I ten B S R niejako jest, no oczywiście wiadomo, że jednym z elementów tego rankingu. Mniej więcej w uproszczeniu B S R wygląda tak, że jeśli my mamy produkt i on w kategorii, w której go sprzedajemy, dajmy na to, jest na pozycji, nie wiem, setnej na przykład, mamy B S R sto na przykład, czyli w danej kategorii jesteśmy na setnym miejscu. I teraz tak, jeśli nasz produkt tam się znajduje, a sprzedaż nie przychodzi tak często, jakbyśmy chcieli, nie odbywa się, nie, nie, nie następuje sprzedaż w miarę systematycznie, my zaczynamy w tym rankingu spadać. To samo się również dzieje, kiedy wypadamy ze stoku. Jeśli wypadniemy ze stoku, nie mamy stoku, a listing jest aktywny, ten B S R spada, to znaczy rośnie jego wartość, czyli my spadamy w naszej mm, pozycji, przesuwamy się z setnej na, na dwusetną, trzysetną, tysięczną i tak dalej. I to jest również ważne w kontekście takim, kiedy rozpoczynamy sprzedaż całkowicie nowego produktu na Amazonie. I o czym mówię? Mówię o tym, że Amazon z reguły listingom, które są nowe, stworzone, on niejako umieszcza je, można powiedzieć, w środku stawki. W teorii, nie wiem, no ja nie sprzedaję setek produktów, więc nie wiem, jak to się odbywa w poszczególnych kategoriach. Mogę zaraz Wam pokażę przykład na podstawie jednego z moich produktów, ale generalnie Amazon wrzuca nasz produkt, nasz listing w środek stawki, tak? My nie zaczynamy, kiedy dołączamy nasz produkt do Amazona i jesteśmy w danej kategorii, to my nie będziemy na samym końcu ostatnim produktem, bo ostatni się dołączyliśmy. Nie, my będziemy gdzieś tam w środku i teraz zależy od nas, w którym kierunku my dalej pójdziemy, tak? Czy uruchomimy kampanię pay-per-click po to, żeby podbić jeszcze bardziej naszą pozycję, czy zaczniemy szybko optymalizować nasz listing po to, aby zachować sprzedaż na pewne słowa kluczowe i piąć się w tym rankingu na górę. Ale Wiedząc o tym, co Amazon oferuje, czyli wrzuca nas, nas w tak zwany środek i to się nazywa honeymoon period, czyli taki miesiąc miodowy w, w takiej nomenklaturze sprzedawców amazonowych to się nazywa. I my w trakcie, niektórzy mówią, że to jest miesiąc, niektórzy mówią dwa miesiące, niektórzy mówią, że to jest dwa tygodnie, ale generalnie jest tak, że no, można liczyć, że dobrych kilkanaście dni do miesiąca Amazon będzie nam bardzo łatwo utrzymać ten ranking przy nawet niewielkiej sprzedaży. Oczywiście później to się zacznie zmieniać, no i e, jeśli ta sprzedaż nie będzie satysfakcjonująca dla Amazona, żeby algorytm zaspokoić, jedną z tych danych, gdzie algorytm nas pozycjonuje, to jest właśnie też B S R na przykład, więc e, my zaczniemy się po prostu obsuwać w tym rankingu. E, ale nie o tym chciałem mówić. Chciałem mówić o tym, że kiedy e, tworzymy listing, no bo wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy produkt, który produkowany jest w Chinach. Porozmawialiśmy z producentem, dostaliśmy próbki, zostało to zaakceptowane. No i jest taka hipotetyczna sytuacja i wielu sprzedawców to robi, wy może również robicie, ja tego nie preferuję i w zasadzie nigdy tego nie robiłem. Towar, który w Chinach jest wyprodukowany, on może prosto do Amazona pojechać, tak? Wy nie musicie w ogóle tego towaru dotykać. Oczywiście wymaga to, jak wiecie, no, wcześniejszego przygotowania tego towaru, a jednym z elementów przygotowania tego towaru, oprócz tego, że w odpowiedniej wielkości pudełkach, opakowaniach zbiorczych się to znajduje, jest również naklejka z kodem F N S K U, bądź też, bądź też mamy E N code w postaci kodu kreskowego, który na pudełko jest nanoszony przez drukarnię, z którą współpracuje nasz producent, z tym, że ja czytałem wiele opinii na ten temat, że z dziwnych powodów amazonowe skanery nie zawsze skanują, szczególnie jeśli ten kod nie będzie dobrze wydrukowany, więc w takim, naniesiony przez drukarnię, więc w takim, myślę, że rozwiązaniem tego jest to, że my, jeśli przygotowujemy sobie produkt na Amazonie, tworzymy ten listing, no to my musimy najpierw listing stworzyć, żeby, no, znaczy nie tak jeszcze powiem, rozwiązaniem tego problemu właśnie, który mógłby się potencjalnie wydarzyć, czyli to, że skanery Amazona nie zeskanują tego produktu, ponieważ będzie E N code i kod kreskowy na opakowaniu źle naniesiony niewyraźnie, jest to, że my na tych pudełkach będziemy mieli kod, który sam Amazon wygenerował, ten F N S K U z tym kodem kreskowym. No nie zdarzyło się jeszcze, żeby amazonowe skanery tego nie zeskanowały prawidłowo, więc my w teorii powinniśmy stworzyć produkt na Amazonie, listing, stworzyć shipment, wygenerować e, odpowiednią ilość kodów kreskowych na odpowiednią ilość produktów, które wysyłamy i takiego P D F a wysłać do e, producenta w Chinach. Producent w Chinach powinien na swoim, e, na swojej drukarce wydrukować te kody wygenerowane przez Amazon i ponaklejać na wszystkie indywidualne produkty, które dla nas przygotowuje i wysyła do Amazona. I to oczywiście jest właśnie obejście tego problemu ze skanerami na Amazonie. Z tym, że co się teraz dzieje? Zobaczcie na czas. Stworzyliście listing, Wysłaliście te kody kreskowe. No i teraz tak, w najlepszym, bo jest też taka sytuacja, że warto listing dosyć wcześnie sobie przygotować, ponieważ wyobraźcie sobie taką sytuację, że przygotowaliście sobie produkt w Chinach, spędziliście kilka miesięcy na to, aby opracować design i nagle się okazuje, że wy to wszystko robicie w jakiejś kategorii, która na przykład wymaga ekstra, dostarczenia jakichś ekstra dokumentów, jest jakaś zamknięta, coś tam trzeba do Amazona jeszcze jakieś, jakąś papierologię dostarczyć, jakieś z, za, zaakceptowanie po stronie Amazona musi nastąpić, nie wiem, naszego, naszego konta, naszego właśnie tego produktu. Czyli wypadałoby, aby listing został stworzony no gdzieś pomiędzy, w środku tak naprawdę tych, można powiedzieć, tych naszych prac, a może na, na początku w ogóle całej pracy, którą robimy, żeby uniknąć tego, że dajmy na to po dwóch miesiącach, kiedy już wszystko jest gotowe, zapłaciliśmy za formy, nagle my chcemy listing wystawiać, tworzyć, ponieważ no, musimy shipment przygotować i wygenerować te naklejki. Nagle się okazuje, że jakiś jest problem, jakaś tam blokada, nie możemy tego zrobić. E, tak jak mówię, trzeba coś tam zatwierdzać i e, ja, co bardzo często robię, ja po prostu wystawiam jeden taki najpierw testowy listing, w sensie, żeby to był produkt, który w zasadzie i opisem, i, i, ale szczególnie kategorią, w której się znajduje, odpowiadał temu produktowi docelowemu, który ja będę miał, żeby przetestować tą drogę wystawiania, czy tam nie ma żadnych przeszkód, które mógłbym ewentualnie napotkać, które by opóźniły wystawienie tego mojego produktu i rozpoczęcie sprzedaży. Więc robię taki test, testowy listing, jakaś tam prosta nazwa, nie wypełniam nawet żadnych bullet points, nic, nawet zdjęć nie dodaję, tylko staram się go wystawić. Jeśli się wystawił, ok, dobra, fajnie i on sobie tam wisi. Ja z tego produktu więcej nie skorzystam, trzymam go tam z reguły na Amazonie. Ale wiem, że kiedy przyjdzie czas i będę chciał już wystawić swoje właściwe produkty i teraz już zielone światło zostało wydane do, do produkcji, możemy go produkować, no i produkt jest już wyprodukowany, dochodzimy do momentu, kiedy musimy wygenerować te naklejki. No i te naklejki, żeby wygenerować, jak mówiłem wcześniej, musimy stworzyć już listing, docelowy listing, który będzie korespondował w przyszłości z tymi naklejkami na tych produktach, czy na kolejnych partiach towaru, który będziemy wysyłali. No ale musimy mieć na uwadze to, że jeśli stworzymy dziś listing i producent naklei te naklejki jutro, dzień później na przykład je wyśle, no to my nie wiemy, ile to do Amazona będzie szło, tak? Jeśli to będzie jakaś paczka lotnicza, będą odprawy i tak dalej, myślę, że spakowanie, wydostanie się tego z Chin, przy, jak towar przyleci do, nie wiem, Wielkiej Brytanii, do Europy, zajmie to prawdopodobnie około dwóch tygodni, tydzień, dwa tygodnie, myślę. Później Amazon to jeszcze musi przyjąć, więc zobaczcie, tutaj już w najlepszym wypadku robi nam się około dwóch, trzech tygodni. A pamiętacie, co mówiłem na początku, że ten taki honeymoon okres, ten miesiąc miodowy trwa właśnie około dwóch, trzech, czterech tygodni prawdopodobnie, tak to trzeba liczyć, więc my generalnie większość tego czasu w tym momencie stracimy, ponieważ mamy listing, który jest aktywny, a nic nie sprzedaje. No i teraz jakie jest rozwiązanie na to wszystko? Są dwa rozwiązania. Jednym z rozwiązań, które teraz akurat przy wystawieniu najnowszego produktu ja stosuję i zawsze stosowałem, jest to, że ja mam ten taki testowy listing, który na początku sobie wystawiłem, żeby zobaczyć, czy nie ma żadnych obstrukcji, natomiast nie mam jeszcze listingu stworzonego. Czekałem, aż wszystkie elementy mojego produktu przyjadą do Londynu, gdzie tutaj to będzie składane i w momencie, jak ja już będę gotowy i w biurze e, będę miał przygotowane wszystkie, dajmy na to partię dwustu sztuk, ja wtedy wchodzę na Amazon, generuję naklejki, e, tworzę, przepraszam, docelowe produkty, docelowe listingi, generuję naklejki, tego samego dnia je naklejam i od razu wysyłam do Amazona, także towar w Amazonie jest już na drugi dzień w ciągu dwudziestu, tam powiedzmy czterech godzin, plus kilka dni na przyjęcie towaru przez, w, w, w magazynie. No jest to około tam powiedzmy trzech, czterech, może pięć dni i towar się sprzedaje, więc w ten sposób ja tak naprawdę może z dwadzieścia procent tego bardzo cennego czasu stracę. Jeszcze jak można tego uniknąć, tego problemu, no jest to, że wystawiając listing, tworząc listing na Amazonie, nie dodajemy zdjęć, czyli pozostanie poza radarem Amazona. On nie będzie po prostu aktywnym bez stoku, tylko będzie suppressed. I to rozwiązuje ten problem, że wtedy ten B S R, on generalnie powinien na tym samym poziomie pozostać i my go tak niejako zakonserwujemy sobie na te dwa, trzy, cztery tygodnie, może nawet miesiąc, jeśli trzeba. I najlepszym rozwiązaniem jest już to, jak mamy te naklejki porobione i tak dalej. Nie ma problemu z tym, żeby jeśli mamy suppressed listing, wysłać towar do Amazona. Możemy czekać, aż zobaczymy do momentu, kiedy Amazon e, e, z, zmieni się status naszej przesyłki do Amazona na e, received na przykład, tak? Albo receiving, tak? Czyli że jest otrzymywana już i skanowana przy, przy dostawie, więc my wtedy do, dodajemy zdjęcia w ostatniej chwili, no i ten okres tego miesiąca miodowego wykorzystujemy wtedy w stu procentach. A teraz chciałbym Wam pokazać również to, jak B S R właśnie zachowuje się w takim produkcie, z którym nic się nie dzieje. To akurat będzie pokazane na podstawie jednego z moich, z moich towarów, z moich produktów, z tym, że no tamten produkt był aktywny, on został wystawiony, ale się po prostu nie sprzedawał. I zaraz, zaraz Wam coś pokażę. I tutaj jest jeden z moich produktów, możecie sobie zobaczyć. On był wystawiony kilka miesięcy temu. To był produkt wystawiony jako produkt aktywny. I zobaczcie, jeśli cofniemy rok, to możemy tutaj sobie zobaczyć sobie B S R i zobaczcie, co się dzieje.
On tutaj jest, nie wiem, w pewnej kategorii i kiedy tylko listing się pojawił, on się pojawił na miejscu, jego sales rank był pięćdziesiąt sześć tysięcy, tak? I zobaczcie, co się działo, jeśli przez kilka dni, tu mamy szesnasty, tu mamy drugi, dwa tygodnie nie było w ogóle sprzedaży. Codziennie ten B S R, wartość B S R szła do góry, czyli spadałem w rankingu. Nic się nie działo. Ale potem co się wydarzyło? Pierwsza sprzedaż i poszła szpryca na dół elegancko. I tutaj była kolejna, to, to była naturalna sprzedaż jeszcze. Tutaj jeszcze jakieś fluktuacje były, więc też można łatwo zobaczyć, jak po prostu była sprzedaż i potem przez dwa trzy dni nie było sprzedaży. I znowu do góry szło, uciekało i znowu sprzedaż, sprzedaż. I tutaj gdzieś pay-per-click zostało włączone, więc jak no już włączone pay-per-click było, no to już zostało dociśnięte do, do podłoża. Znaczy to, to wygląda jak dociśnięte do podłoża, tak naprawdę to też jest akurat w przypadku tego produktu B S R tysiąc, no tutaj w najlepszym przypadku tysiąc trzysta powiedzmy. No ale widzicie właśnie, jak to działa. Czyli Amazon wrzucił nas, to jest dowód na to, tak? To jest dowód na to, że Amazon nas na samym początku wrzucił w środek tej stawki. I my nic nie robiąc, bo gdybym odpalił albo miał pierwszą sprzedaż gdzieś tutaj w tym miejscu, o wiele szybciej bym doszedł do, do liczb w okolicach tysiąca, dwóch tysięcy B S R. A szczególnie gdybym pay per click odpalił. Więc to w zasadzie Wam właśnie pokazuje, jak pay per click jest potrzebny do tego, żeby niejako wykorzystać tą szansę i, że tak powiem, no, pójść za ciosem, tak? Amazon nas daje w środek stawki, a my uderzamy pay per click i zbijamy sobie ten B S R w dół. Tam już teraz nie mam, bo gdzieś mi zniknęły. Miałem kilka też właśnie takich innych podobnych przykładów, gdzie te, ta sprzedaż to był inny produkt i też wyraźnie było widać, jak tu, tu w tym miejscu gdzieś odbywała się sprzedaż, spadało tak dotąd, ale potem znowu rosło, rosło i tak kilka razy, ale można powiedzieć, że to był tak odpowiednik powiedzmy tej części tutaj wykresu, tylko na większych takich za, za zakresach. Także myślę, że to jest jasne. Jeśli jakieś pytania byście mieli, zadawajcie pod filmem i, i pamiętajcie, to jest bardzo duża wartość, bardzo duża, ba, ba, bardzo ciekawa wiedza w ogóle, że Amazon właśnie w ten sposób nas pozycjonuje i, i, i że warto naprawdę się o to zatroszczyć, nie robić tego tak, że o, wystawiamy sobie teraz listing, tworzymy ze zdjęciami, ze wszystkim, on jest aktywny, ale out of stock i za trzy miesiące wysyłamy nasz, nasz produkt do Amazona, bo no tak to będzie wyglądało mniej więcej. Także warto, warto pomagać tej sprzedaży, robiąc takie różne ciekawe triki, że tak powiem. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie lajka, a content, jeśli więcej contentu chcecie, zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się na razie do następnego filmu. Hej!